Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku przegląd wszystkiego, co rośnie, co kwitnie w ogrodzie warzywnym, owocowym i kwietnym. Tu mamy na pniu winorośl, ma już owocki malutkie jeszcze, psinki, więc na razie nie ma co pokazywać, jak będą większe, to będę pokazywał. Szawuszka już przykwita, tu jeszcze została ta czerwona, też już kończy swój żywot kwitnienia. A tutaj mamy różne flowersiki, przeróżne. Dalej już zaczynają kwitnąć, co po niektóre. Tu mamy mieczyki, a pośród mieczyków jest tu kurkuma kwitnąca. Mam już ją drugi czy trzeci rok z rzędu. Mieczyki już spore. Myślę, że jeszcze 2 tygodnie, 3 mogą kwitnąć. Tu mamy dalię o imieniu Mardar. Tak, tak dobrze słyszycie, koleżanka kanałowa. Została ta dalia, dostała jej imię Mardar. Ma brązowe liściory, łodygi, no i takie fajne różowe flowersiki. Tu jest miłorząb. Miłorząb na jesień się przebarwi na złoty kolor. W obwodzie będzie miał około metra. Tutaj ta kula taka wielka. Na razie jest taka mała, już coraz większa z każdym tygodniem. Bo na początku to miała może 20 cm, teraz będzie około 35. Ona jest na pniu. Boróweczka też pięknie. Owocki ma już zielone, sporawe. A tu obok mam kwitnącą chyba od 3 miesięcy kallę. To jest kilka odmian, wrzuciłem do jednej donicy wielkiej, ale liściory to ma gigantyczne. Zobaczcie. Popatrzcie, gdzie jest moja dłoń. Nie widać. One mają gdzieś na długość 25 cm długości te liście. Zobaczcie. Szerokie gdzieś na 15. Takie giganty. Kwitują już na różne kolory. Pomarańczowy, żółty, był akurat pomarańcz żółty, fioletowe, białe. Tam gdzieś jeszcze przekwitnięte były różowe. Już przekwitły. No i bardzo wysoka ta kala. Z donicą będzie, ja wiem, z 80 cm. Tylko teraz się przechyliła trochę. Piękne liście ma przeróżne. Będę musiał ją wziąć tam na stanowisko arbuzowe.
Wbić jakieś paliki, żeby jeszcze bardziej fajnie kwitła. No i podlewam. I dużo dostała bornika. W tamtym roku tak nie kwitła i nie była taka okazyjna, że tak powiem, wysoka, nieokazyjna. A tu jeszcze inne flowersiki, które kwitną. Dalia. A tu jakieś inne flowersiki, które się pną koło altany winogronowej, bo tu mamy winogrona obok. Zobaczcie, nie wiem, jak się nazywają, nie znam się na tym w ogóle. Ale kwiatów ma masę. Lilie już wszędzie chyba kwitną, bo przekwitują. Tu i ówdzie pomidorki w donicach. Przed szklarnią tu mam granatowca. A tu w kastrach pomidory kwitną. Jakieś tam pierwsze się pojawiły, widziałem, ale nie tutaj, tam z drugiej strony. Kwitnąć kwitną. Chociaż temperatura zimna, zimno na zewnątrz, jakoś dają radę. A w szklarni do ogrodu posadziłem bananowce małe. Wypuszczają już małe przyrosty. Tu mamy imbir. Taki duży krzaczor. Ponad pół metra ma. Tu kolejny bananowiec. I wypuszcza listek już. Z drugiej strony już ogóry. O, nawet są jakieś nawet malutkie. Jeszcze chyba nie zapalone. Kwitną. Ale są już coś. Pierwsze znaki są. Papryczki. Tutaj czubek urwałem jednej, żeby się rozkrzewiły, żeby miały dużo owoców. Tu mamy frezję, kwiatuchy, kolejna papryka i tam kolejna papryka. Krzaczory spore. Tu nam kwitnie jaśmin. W tym roku wyjątkowo nie mam mszycy, może dlatego, że ciągle lało, dzień w dzień leje od miesiąca. Może 3 dni, 4, w których nie padało w ogóle. A tak to przez cały miesiąc non stop. I dlatego nie mam mszyc.
A te krzaczory to szparagi. Cały czas wypuszczają nowe. Można sobie jeść na bieżąco. Zobaczcie, jaki las. Nie wiem, czy widać, bo to trawa zielona. Niektóre mają wielkie, grube na 2-3 cm od nogi. Jesteśmy na stanowisku arbuzowym. Lawenda się zabiera do czego? Kwitnienia. Tu mam truskawki całoroczne. Cały rok owocują. Bataty. Dwie odmiany. A tu prawie jak pokrzywa melisa lekarska. Tu mam bakłażany i papryki. I ta agrowłóknina jest cały czas 24 na dobę. Na początku myślałem, że tylko na noc, ale okazuje się, że rosną fantastico. Dwa razy szybciej. Tu jest po prostu las papryk. Zobaczcie, jakie gigantyczne. A sadziłem niedawno, były takie psiny. Już mają pączki. Lada moment będą kwitły, wtedy odsłonię część, żeby zapylacze sobie weszły. Krzaczory, mówię wam, gigantyczne już. I bakłażany spore. I papryki. Różne odmiany. A tu miałem wycieczkę. Nazbierałem skrzypu polnego, pokrzyw. Tu są kwiaty z bzu czarnego. I jeszcze inne roślinki pozbierałem, także będzie gnojóweczka. A te kwiaty z bzu nadają się do jedzenia. Wkładamy do ciasta gęstego, jak na naleśniki. Smażymy i mniam mniam. Arbuziki przykryłem, bo ostatnie nocy są fatalne. 6-7 stopni i przez najbliższe kilka dni też mają być takie temperatury, więc jak najbardziej wskazana agrotkanina. W tunelu też arbuzy sobie radzą dobrze. I druga strona. Tu arbuzy w dużych kastrach 60-80 litrów, 100 litrów, 100 litrowe, 40 litrowe, zależy. Tu mam kanę z nasion. Już wielkie kanny są niektóre, zaczynają kwitnąć.
Zobaczcie, przeróżne są. Do koloru, do wyboru. To wszystko są z nasion. Te wszystkie tutaj. I jeszcze tu z tyłu. Tu mam figę. Nie, jeszcze nie owocuje, za mała. Tu mamy bananowce wśród flowersów i arbuzów. Tu flowersy, dalia. Jak się nazywa? Red Lady, czerwona pani. Ma brązowe łodygi, brązowe liście. Całkowite. A tu dalej zobaczcie, las kan dali. Zakwitła kala na fioletowy kolor. Dwa kwiatuchy już są. Tu mamy kolejne kanny. Zobaczcie, jaka będzie dżungla, to zakwitnie wszystko. Już niektóre kwitną, przekwitają dalie. Pomarańczowo. Tutaj kolejne banany i arbuziaki. Kolejne wielkie kanny wysokie. Tutaj kanny kolejne z wysiewu. Tu są duże krzaki już tego melonów. Tu mała kanna z nasion zaczyna kwitnąć. Taka malutka, zobaczcie. Taka psinka. I już kwiatucha ma. A te kanny wysokie z zeszłego roku. Miks. Istny las. Jest tu tego wszystkiego jest. I tu kolejne. Szykują się dalej do kwitnienia. Arbuziaki. Inne flowersy. Tu kolejne. Kwitną już dalie. Tu mamy oczko wodne. Kwitnąca szałwia. Purpurowa. Biskupi kolor chyba nazywa się. I tu też wszędzie arbuziaki powciskane, krzaczory, żeby coś było tych arbuziaków w tym roku. I tu na koniec jeszcze pokażę wam, jak fajnie kwitnie piwonia, gigant. Gigantyczny kwiat już przekwita. Już kiedyś pokazywałem, że mojej dłoni nie widać. Zobaczcie, jaki gigant. Mówiłem, że w obwodzie 25, nieprawda. One tutaj na długość mają około 20 cm. Są gigantyczne. To jest piwonia talerzowa. Zobacz, muszę oddalić, żeby objąć wszystkie.
Gigantuchy. Mój palec. Popatrzcie do płatków. Niknie, niknie. Taki malutki, jak u dzidzi. No piękna sadzoneczka. Robi wrażenie. Kupiłem w tym roku też sadzonkę tej samej odmiany, ale niestety jakaś kaszanka, kicha, słabo kwitnie. W zasadzie prawie w ogóle. Tu już zaczyna ostróżka kwitnąć pomału. Jakieś chabry, szałwia różowa, pink. Łubiny, nie łubiny. Tu jest chaber królewski, kwitnie na żółto. A tu pochowane arbuziory, bo zimne noce, tak jak wspomniałem wcześniej. A jeszcze wam pokażę tam warzywniak. Zostawi tam melony, jakieś arbuzy, pepino. Idziemy tam. Tu już cebula wielka. Las cebuli. Zobaczcie. To już można na kanapeczkę sobie wziąć. Tu mamy truskawy już zebrane po raz który. Nie wiem. Jest ich jeszcze sporo. Wczoraj były zebrane, dzisiaj las truskawek. Tu mamy kalarepki. A tutaj właśnie kilka krzaków pepinu. Ale tutaj zamuliło wszystko, nie wiem czy widać. Pełno ziemi było, musiałem obkopać dookoła tutaj folii, zrobić rowki, żeby woda zeszła, bo to wszystko zamulone. Zobaczcie, na równo z tym. Muszę tu porobić dołki, żeby jakby na przykład podlać, to żeby było do czego, inaczej wszystko spłynie. Tu jest pepino fioletowe. Tu jest kolejne pepino. No jest tego gdzieniegdzie jakiś arbuzik, bakłażanik, no i papryczki. Najwięcej to jest papryk tutaj. Na razie one są już takie średnie, małe, duże. Kolejny arbuziak. O, zawiązuje się papryczki, cukinie, dynie, melony, czego tu nie ma. Kiwano nawet jest tutaj, o. A tu jest oregano cytrynowe do drinków, deserów. Takie żółte bardziej.
Jagoda kamczacka też na obrodzie już zebrali większość owoców, ale jeszcze są gdzieniegdzie. Niezawodna jeżyna bezkolcowa, tysiące kwiatów, tysiące już owocków zawiązujących się. Zobaczcie, czy widać, bo słońce świeci. Jest tu owoców. Tysiące, nie do przejedzenia. A tu kwiatów, las kwiatów. Zobaczcie, nagietki. Ile tego jest. Można powiedzieć dziesiątki, setki. Bo wszystkiego nie obejmiemy. Las. Gruchy piękne. Czerwone. Bardzo dobre. Tu już synie są i duże, i te małe. Przeróżne. Już kwitną kosmosy. Siarkowe, niesiarkowe, różowe, białe. Przeróżne. I pokrzywki rozrastają się. Zawilec czerwony. A tu stanowisko arbuzowe. Może uda się zajrzeć do środka. Jak się mają arbuzy. Rozrastają się, kwitną na potęgę. Nie jestem w stanie wszystkiego pokazać, bo tu, ale są już spore. Rozrastają się. I tak jak mówię, kwitną. Cały czas kwitną. I obrywam kwiaty, bo na tej fazie nie są potrzebne. Kastry z wodą gotowe. To jest 100-litrowa. Tam dalej mam kolejną i kolejną. Także na całym stanowisku wody chyba nie powinno zabraknąć. Ostatnio porobiłem łapacze wody, także może wystarczy. Teraz idziemy tutaj z tyłu. Obok drzew. Z tej strony możecie sobie zobaczyć obok altany, tam u góry są bataty posadzone. Tutaj arbuziory będą się pięły albo w górę, albo ku dołowi tutaj po folii. Są gigantyczne te właśnie piwonie. A tu są właśnie pełne kastry wody. Jeszcze muszę dokupić 3 sztuki.
Każda ma 65 litrów, więc trochę tej wody jest. Rabarbar czerwony, gigantyczny. Zobaczcie, jego jest zjedzony już trochę, ale i tego zostało jeszcze. Gigantyczne krzaki. On jest słodziutki. Kompot pod nim jest czerwony, natomiast są rabarbary, które są, można powiedzieć, takie lekko zielone i one są bardziej kwaśne jest. I musimy też dodać, żeby kolor był kompotu. Jakiś owoc, nie wiem, borówkę, jeżynę, a tu potem jest czerwoniutki. Tu mamy kwitnącą czarnuszkę, którą dodaje się na przykład do ciast, do bułek. Jest bardzo, bardzo, bardzo zdrowa. Tu jeszcze wrotycz, zobaczcie, jak się rozrósł. Muszę go przyciąć. On będzie później kwitł gdzieś koniec lipca, sierpień. Tu arbuziory, tu z tej strony jeszcze raz dalej inny. Tu mam kukurydzę. Ona później urośnie, tutaj mi zagai. Zostaje z tej strony od wiatru arbuzy. O to mi chodzi właśnie. Tutaj już kwitną. Niektóre dalej już pokazałem wcześniej. Arbuz Tiger. Bardzo fajny, nowa do kolekcji. Nowy nabytek. Tu kolejny Tropicana, Boże, arbuz ten. <laughs> Banan. I tu też jest banan. Tropicana. Red Tiger. Dobra, kończę, nie będę przedłużał filmu. Jak zwykle wiatr. Jak nie deszcz, to wiatr. I trochę bagienka wam pokażę. Skrzyp polarny, zimowy. No i tutaj właśnie atrakcja, którą w zeszłym roku posadziłem. Po raz pierwszy pałka wodna się pojawi. W zasadzie to już się pojawiła, tylko ona się później przebarwi na brązowy kolor. Zobaczcie, jaka fajna. Tu taka mięciutka, wow. Sypie się. Tu kolejne pałki. Tutaj kolejne. No fajnie. Coś nowego. Jest tutaj posadzony tatarak, pałka wodna, kaczeńca małe, duże, pełne. Babki, nie babki, zimowe różne. Także oczko wodne rozrosło się na maksymalnie. Trzymajcie się. Cześć.